Hejka! Z tej strony Kasia Skrzynecka i witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na kanale Indeks w Kieszeni. I dzisiaj skupimy się na tym, co zrobić, żeby zmaksymalizować swój wynik na maturze w momencie, kiedy już przychodzi dzień matury i kiedy dostajecie arkusz. Także dam Wam kilka rad i wskazówek, które pozwolą na uzyskanie wyniku wyższego, niż gdybyście tych wskazówek nie poznali. Ja sama się do tych rad stosowałam, miałam bardzo dobre wyniki z matur, także Was również zachęcam do skorzystania z tego, co powiem. Także dzisiaj się nie będę skupiała na tym, jak się przygotować do egzaminu maturalnego z matematyki, czy z polskiego, czy z angielskiego, czy innych matur, tylko akurat tutaj Was zaproszę do strony Indeksów w Kieszeni. Macie link poniżej w opisie i też Wam się tutaj wyświetla nazwa. Tam znajdziecie przeróżne kursy maturalne do właściwie wszystkich matur. Te kursy są prowadzone przez specjalistów, przez osoby, które naprawdę już kilka lat w tym siedzą i wiedzą, jak matura wygląda, wiedzą, czego mniej więcej można się spodziewać, na czym się skupić, czemu przywiązać większą uwagę. Także zachęcam Was do zapoznania się z ofertą, gdyż są dostępne kursy dla tych, którzy się obudzili dopiero teraz i dopiero teraz postanawiają, że warto byłoby coś powtórzyć, żeby jeszcze ten swój wynik poprawić, bo został miesiąc, także jeszcze trochę czasu jest i te powtórki można jeszcze dość sensownie rozplanować. Dla osób, które nie piszą matury w tym roku, a są zainteresowane kursami, to również tam znajdziecie coś dla siebie, bo są również w ofercie kursy całoroczne, które pozwalają Wam na całoroczne przygotowanie się do matury. Także w zależności od tego, w której klasie jesteś, kiedy masz maturę, to na pewno znajdziesz tam coś dla siebie. Jeżeli podejmiesz decyzję o wykupieniu takiego kursu dość szybko, to aktualnie na stronie są przewidziane rabaty i na kursy e-learningowe, i na całoroczne, i na kursy ostatni dzwonek, czyli na kursy intensywne. A teraz pozwólcie mi, że przejdę już do części związanej z radami, co zrobić, żeby wynik na maturze był jak najlepszy. Co prawda prawie wszystkie rady będą dotyczyły tego, jak wykorzystać ten czas jak najlepiej, który jest przewidziany na napisanie egzaminu, ale zanim to jeszcze do matur, jeżeli oglądasz filmik teraz, został tak prawie miesiąc, także jest jeszcze czas na powtórki i na rozwiązywanie arkuszy maturalnych. Rozwiązywanie tak z jednego, dwóch arkuszy tygodniowo pozwoli na zapoznanie się z rodzajem zadań, jak one wyglądają, wyrobieniem sobie pewnych jakby schematów rozwiązywania zadań z matematyki czy z języka polskiego i akurat takie postępowanie pozwoli Wam na podwyższenie swojego wyniku z matur. Także przejdźmy teraz już do dnia matur i do tego, jak zacząć dzień, a także przez wszystkie kolejne kroki. I tak, jeżeli nie pijesz kawy na co dzień, to nie polecam Ci pić rano kawy dla rzekomego rozbudzenia, bo na niektórych kawa działa troszeczkę odwrotnie, tak kiedyś miałam, ja tak właśnie zrobiłam w dniu matury z angielskiego, że wypiłam przed egzaminem kawę i potem się okazało, że mi się chciało po niej spać jeszcze bardziej niż przed kawą. Rzadko taka cecha jest zauważalna u ludzi, ale się zdarza, więc lepiej tego nie testować na sobie w dniu Tym jakże ważnym dniu egzaminu maturalnego. Także jeżeli nie kawa, to co? No myślę, że większe efekty przyniesie normalny sen, czyli taki 7-8 godzinny, tylko znowu nie za długi, bo czasami zbyt długi sen jest jeszcze gorszy niż sen krótki. I też rano przyrządźcie sobie takie dobre, pełnowartościowe śniadanie, tak żeby ogólnie organizm miał energię do dobrego, prawidłowego funkcjonowania. I też nie zapomnijcie o piciu wody. Więc podsumowując, zamiast zarywać nockę dzień przed, wyśpij się, zjedz porządne śniadanie, rano kawę wypij, jeżeli wiesz, jak na Ciebie działa, i udaj się na egzamin z dobrą myślą, że pójdzie Ci jak najlepiej. Bo najgorsze, co można sobie zrobić, to stresowanie się tym, że o nie, od tego zależy moja przyszłość, moje studia. Tak trochę jest, ale nie do końca. Jakby zawsze maturę można poprawić w razie czego, także nie ma co się przejmować, bo kiedy się nie do końca napisze maturę tak, jak się chce, no to zawsze jest możliwość jej poprawy rok później. Chociaż wiadomo, że nie to jest celem i lepiej się skupić na tym, żeby jak najlepiej tę maturę napisać za pierwszym razem. Więc w momencie, kiedy dostaniesz już arkusz, przejrzyj najpierw wszystkie strony i zobacz, co jest proste, co jest trudne dla Ciebie i zacznij od tych zadań, które będą dla Ciebie łatwiejsze, bo na pewno dostaniesz z nich na przykład maksymalny wynik, a z innych zadań może już niekoniecznie, także w momencie, kiedy rozwiązujesz zadania, to zacznij od tych prostych, a potem zabierz się dopiero za te trudne. Jeżeli czegoś nie potrafisz zrobić, to przejdź do następnego. Myślę, że Ci czasu jeszcze wystarczy na wrócenie do tego zadania. Może akurat w trakcie rozwiązywania innych zadań wpadniesz na pomysł. Także lepiej skupić się najpierw na tym, co się da zrobić, co się umie zrobić i nie marnować czasu na siedzenie nad kartką i takie myślenie, no nie, no co ja mogę tutaj zrobić, się rozglądanie po sali, to naprawdę nie przyniesie żadnych dobrych rezultatów. Czasu na maturze jest tak, myślę, że dość optymalnie, w sensie, żeby na spokojnie się ze wszystkim wyrobić. Wiadomo, niektórzy robią szybciej, niektórzy robią troszeczkę wolniej, potrzebują więcej tego czasu, ale naprawdę ten czas pozwala na rozwiązanie całego arkusza maturalnego w dość spokojnym tempie. I też zanim zaczniesz rozwiązywać zadanie, to przeczytaj polecenie dwa razy, bo na języku polskim potrafią być na przykład słowa nie w poleceniu, wtedy zmienia to całkowicie sens polecenia. Często akurat to słowo jest zawsze podkreślone, żeby na to zwrócić uwagę, ale i tak warto przeczytać polecenie dwa razy, bo dużo czasu to nie zajmie, a można uniknąć okazji na stracenie punktów przez to, że się polecenia tego nie doczytało i na przykład jakiegoś aspektu się nie uwzględniło. Jeżeli chodzi o zadania otwarte, to może się tak zdarzyć, że nie będzie się wiedziało, jak to zadanie do końca doprowadzić. Ale lepiej napisać to, co się wie, bo zawsze jakieś punkty wpadną, niż zostawić totalnie pustą stronę. Na przykład zadanie z matematyki, już nawet wypisanie założeń może Wam tam dać jakieś pojedyncze punkty, więc naprawdę piszcie to, co wiecie i lepiej, żeby to, co napiszecie, było źle, aniżeli zostawić po prostu puste miejsce. To samo się tyczy wypowiedzi pisemnej z języka polskiego.
I to jest tak, że jeżeli nic nie napiszecie, to z tego co pamiętam, szans na zdanie matury nie ma, a nie uwierzę, że nie będziecie w stanie nic z siebie wydusić. Też myślę, że niektórzy zastanawiają się, czy przy wypowiedzi pisemnej z języka polskiego warto jest pisać najpierw w brudnopisie, a potem przepisać to na czysto. I moja odpowiedź brzmi, że raczej nie, bo może zabraknąć Wam na to czasu. Możecie sobie wypisać w punktach, co chcecie napisać mniej więcej, ale generalnie pisać już jakby od razu na czysto i też brudnopis może Wam się przydać do czegoś innego. Mianowicie, jeżeli całkowicie zakreślicie pole na odpowiedź, to można zrobić tak, że w tym miejscu napiszecie, że odpowiedź znajduje się w brudnopisie i wskazać konkretnie w którym miejscu, a w brudnopisie napisać, że odpowiedź do zadania tego i tego i wtedy brudnopis będzie sprawdzany, bo ogólnie nie jest sprawdzany brudnopis, ale w wyjątkowych przypadkach, z tego co pamiętam, można było tak zrobić. W momencie, kiedy kończysz pisać pracę, pamiętaj o tym, żeby przenieść odpowiedzi na arkusz. I to jest zawsze kilkukrotnie przypominane, ale i tak warto tego pilnować, bo w momencie, kiedy nie przyniesiecie tych odpowiedzi, no to po prostu nie dostaniecie tych punktów. Jeżeli masz tendencję do szybkiego rozwiązywania zadań i na przykład kończysz swoją pracę pisać w połowie czasu, to nie wychodź od razu, tylko sprawdź poprawność swoich rozwiązań. Ja właśnie w ten sposób znalazłam dwa błędy, albo trzy błędy nawet w arkuszu maturalnym podstawowym z matematyki, bo po prostu zrobiłam jakieś głupie błędy obliczeniowe, no i potem przełożyłoby się to na mój końcowy wynik, a tak znalazłam te błędy, poprawiłam, no i już było dobrze. Także naprawdę, przy zadaniach z matematyki lepiej rozwiązać te zadanie jeszcze raz, nawet w brudnopisie i porównać wyniki, czy są na pewno te same. Ten czas jest dla Was i nie ma po co się spieszyć, żeby szybciej z sali wyjść, bo lepiej naprawdę sprawdzić wszystko, co zrobiliście i ewentualnie znaleźć jakieś błędy, żeby ten wynik był na koniec jeszcze lepszy. Myślę, że większość z tych rad była dość oczywista i powszechnie znana, ale warto sobie to przypomnieć, szczególnie przed maturą. Ja trzymam za wszystkich maturzystów tegorocznych i przyszłorocznych kciuki, żeby Wam te matury poszły jak najlepiej, żebyście dostali takie wyniki, jakich oczekujecie, no i połamania piór. Jeżeli piszesz maturę w tym roku, to jeszcze masz trochę czasu na powtórki, na zaplanowanie tego czasu, także wykorzystaj to jak najlepiej. No chyba że oglądasz ten filmik na parę dni przed maturą, to wtedy też rozplanuj powtórki, ale rozsądnie i z głową. Więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeżeli macie jakieś rady, z których inni mogliby skorzystać, to napiszcie je w komentarzu. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!